Drodzy kandydaci, kochani rodzice, czcigodni księża, księża rektorzy, klerycy, drodzy siostry i bracia. Dzisiaj chcemy zatrzymać się przez chwileczkę na tym, na tej tajemnicy, jaką jest powołanie. Bo włączenie do grona kandydatów do prezbiteratu wiąże się z tym, z tym wołaniem Boga i z odpowiedzią na wołanie, czyli z powołaniem. Powołanie. Wszystko się zaczyna od odkrycia wołania Pana w sercu, czyli od takiej po prostu ludzkiej zdolności do słuchania Jego głosu. I każdy z powołanych, najczęściej wracając we wspomnieniach, pamięta takie momenty, gdy odkrywa Boże pragnienia w swoim sercu. I myślę, że wy też pamiętacie takie momenty powtarzające się, jakieś takie momenty, w których Pan pociąga i jest ci w tym dobrze. I myślisz sobie, to jest jedna z opcji, a potem myślisz, to jest ta opcja na moje życie, której odpowiem Bogu i będę szczęśliwy. I będę szczęśliwy. Ale ten wewnętrzny dialog, ten duchowy dialog rodzi się z takiej zdolności do słuchania. Z tego, że Pan wzywa, a Pan wzywa wielu, ale nie wszyscy potrafią usłyszeć i nie wszyscy potrafią odpowiedzieć. Powołanie. I w tej dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy, że Pan powołuje. W Ewangelii Marka w pierwszym rozdziale, gdy jest opis powołania uczniów, to tam pojawia się takie bardzo piękne stwierdzenie, że powołuje tych, których chce, których sam wybrał. Powołuje, aby z nim byli. To jest powołanie. To jest powołanie. Pierwsza rzecz, do której Jezus ciebie zaprasza jako powołanego.
Może dzisiaj jako kandydata do prezbiteratu, albo tego, który formuje się w seminarium duchownym, a może jako tego, który od kilkudziesięciu lat posługuje Panu. Powołuje ciebie do tego, żeby z Nim być. Bo Jezus powołuje najpierw do bliskości ze sobą. Bo sam wybiera. To jest Jego wolna decyzja. Ona płynie z miłości Jego serca. I nie wolno nam tego zatracić nigdy, ani w tym pierwszym etapie, może rozeznawania jeszcze powołania na takim całkiem początkowym etapie formacji duchowej, ani nie wolno tego zatracić dzisiaj, gdzie niektórzy może z rodziny powiedzą, o taki mały ksiądz, bo już nosi sutannę. Nie wolno zatracić tego, co jest pierwsze. I nie wolno zatracić tego, przeżywając trzydzieści czy pięćdziesiąt lat swojej posługi kapłańskiej, bo to jest pierwsze. Pierwsze jest być z Panem, być z Nim, odpowiedzieć na to zaproszenie do bliskości Jego serca. Dlatego, że to w szkole Jezusa, jako uczniowie, jako ci, którzy są blisko, jako ci, którzy Go ciągle słuchają, jako to ci, którzy wpatrują się w Niego i próbują być do Niego podobni, to tam stajemy się rybakami ludzi. Nie ma innej drogi, żeby łowić ludzi, żeby przyprowadzać po jednym, po dwóch. To jest piękny obraz tej dzisiejszej Ewangelii. Jezus nie złowił tłumu. Zaprosił dwóch, a potem jeszcze dwóch. Stajemy się rybakami, gdy stajemy się podobni do Niego. I trzeba zadać takie pytanie, bez tej więzi z Jezusem, bez tej takiej miłości, bez wpatrywania się w Niego, bez słuchania, kim będziemy? Bo nie będziemy rybakami ludzi. Kim będziemy? Ale Jezus tych, których wzywa, wybiera, to też w Ewangelii Marka tak naprawdę w jednym zdaniu się pojawia. Wybiera po to, żeby posłać. Dzisiaj w pierwszym czytaniu to usłyszeliśmy. Żeby iść tam, gdzie On pośle. I słyszymy to, że nie zawsze chcemy tam iść. To czasem jest trudne. Czasem już po kilku latach staje się rzeczywiście takim ryzykiem wiary, że podejmę tą misję, którą biskup daje. Że powiem tak, chcę, zgadzam się, potwierdzam.
Dlatego, że to posyłanie będzie ciągle zmieniać twoje doświadczenie życia. Nie będziesz mówił, chcę to, będę robił to, a Jezus niech się dostosuje do mojego pomysłu. Tylko dziś, chcąc odpowiedzieć na Jego powołanie, włączając się do grona prezbi- kandydatów do prezbiteratu, mówisz, zgadzam się, żebyś mnie posyłał. Dysponuj mną. Zgadzam się. I dobrze, bracia kapłani, że tu jesteśmy też w tym miejscu, bo Pan też w nas chce to odnawiać, tą dyspozycyjność do bycia posłanymi. Do tego, że moje doświadczenie życia, moje pragnienie, moje serce najpierw ma być poddane temu wybraniu Pana i Jego posłaniu. I ma być poddane Słowu. Bo to Słowo, które Pan wypowiada, ono zmienia moje życie. A jeśli nie, to słyszeliśmy w drugim czytaniu. Biada mi. Biada mi, gdybym w pewnym momencie przestał pełnić Jego wolę, być w Jego misji. Biada mi. To słowa apostoła. Skoro powołanie jest odpowiedzią i skoro Pan powołuje do siebie tych, których chce, to powołanie jest spotkaniem po prostu. To jest spotkanie. To jest najgłębsza prawda o naszej ludzkiej naturze, że Bóg nas stwarza na swój obraz i podobieństwo, to znaczy stwarza nas na obraz i podobieństwo wspólnoty, jaką jest Trójca Święta. I powołany jest powołany do spotkania, do ciągłego życia w spotkaniu z Jezusem, żeby być zdolnym do tego, by wychodzić na spotkanie z człowiekiem. I najpierw jest to takie spotkanie bardzo intymne, bo to jest spotkanie dwóch serc. Serca Jezusa i twojego serca, serca powołanego. I jest to spotkanie w miłości. I słowami nie da się tego opisać, ale <clears throat> możemy jakby wewnętrznie, każdy z nas, kontemplować to doświadczenie spotkania. Takich momentów łaski, momentów, gdy Pan wewnętrznie wypełnia miłością twoje serce. Takiej bliskości serca przy sercu. To jest powołanie. To jest taka bliskość, jakiej być może nie jesteś w stanie wyrazić, jakiej nikt inny nie doświadcza tak, jak ty doświadczasz, bo każdy doświadcza ją inaczej.
Powołanie to jest spotkanie spojrzeń. W encyklice Dilexit Nos w trzydziestym dziewiątym numerze Ojciec Święty Franciszek mówi o tych spojrzeniach, które się skrzyżowały w tym momencie nad Jeziorem Galilejskim. Spojrzeniu Jezusa i spojrzeniu tych powołanych. Możemy sobie wyobrazić tą chwilę, to spotkanie ich oczu, gdy Jezus popatrzył na tych siedzących w łodzi, a oni popatrzyli na Niego, popatrzyli w oczy Jezusa. I zanim Jezus wypowiedział słowo, to oni już mieli odpowiedź. To spotkanie spojrzeń człowieka z Jezusem. Papież Franciszek pisze tak: jeśli cię wzywa, jeśli zaprasza cię do jakiejś misji, najpierw patrzy na ciebie. Przenika głębie twego wnętrza. Dostrzega i zna wszystko, co jest w tobie. Zatrzymuje na tobie swoje spojrzenie. Przechodząc obok Jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, a idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch. To słowa z encykliki papieskiej. Tak samo Pan przechodząc, ujrzał ciebie i twojego brata, i twojego brata, i spojrzał. A w liście do kapłanów rzymskich w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku papież Franciszek napisał tak: potrzebujemy bowiem wymiany spojrzenia, pełnego współczucia i troski, ucząc się tego od Jezusa, który tak patrzył na apostołów. Tak Jezus dzisiaj patrzy na ciebie. Dziś tak patrzy. Potrzebujesz tej wymiany spojrzenia. On patrzy ze współczuciem i troską. Zna każdą i każdego z nas. Szczególnie zna tych, których powołuje. I w końcu po tym spotkaniu spojrzeń potrzebujemy spotkania w pewnych pragnieniach i celu życia. I to nie jest coś na chwilę. Już wiecie, bracia, nie? Że powołanie to nie jest taki impuls, który na zerowym roku formacji się przeżywa i potem te emocje nagle się zmieniają w agresję na przykład. To nie tak.
To nie tak. To jest pewna, pewna wewnętrzna stałość, pewien pokój, pewien fundament. Papież Franciszek znowu w liście do kapłanów rzymskich pisze tak. Jezus przychodzi szukać nas w naszej samotności i w naszych kryzysach, w tych najtrudniejszych często momentach, w tych pragnieniach, które być może szarpią, w tych takich wzburzonych momentach, wtedy, gdy nie wiemy, gdzie chcielibyśmy pójść albo jaką drogą tam iść. Przychodzi nas szukać, aby pomóc nam zacząć od nowa. Duchowość rozpoczynania od nowa. Nie lękajcie się. Takie właśnie jest życie. To są słowa, które Ojciec Święty kieruje do, do prezbiterów diecezji rzymskiej. Ja myślę, że warto z księżmi rozmawiać o kryzysach kapłańskich, o tym, że one przychodzą, że one są, że one tak naprawdę są takimi zasadzkami, które pojawiają się niespodziewanie. Ale w tym wszystkim przychodzi Jezus Ciebie szukać. I skoro Cię wybiera i powołuje, to cokolwiek by się działo, zawsze Cię będzie szukał i będzie chciał Cię podnosić. Powołanie, bo takie jest życie. Życie to są upadki i powstania. Powołanie to nie jest bieg sprinterski, ale to jest, to jest maraton z ciągłym powstawaniem, potwierdzaniem wyborów, potwierdzaniem miłości Pana do ciebie i ciebie do Niego. I takiej wierności w powołaniu. Pan cię zna. Gdy patrzę na moje życie pełne różnych porażek i upadków, to wiem, że mnie kocha bezwarunkowo. I myślę, że wielu z nas dzisiaj by mogło tak powiedzieć, patrząc na swoje życie, na te momenty różne, bardzo trudne, bolesne. Bóg cię kocha, zna to i wie, co jeszcze się wydarzy i nigdy nie cofnie miłości. Bo taki jest Bóg. Taka jest Jego wierność. Ale też nas zaprasza po prostu do wierności. I trzeba ciągle widzieć cel, do którego choć się przybliżamy z latami życia, to On ciągle jest przed nami, On ciągle wymaga sił. Dlatego powołanie jest spotkaniem w pragnieniach z Panem. On pragnie Ciebie w tej misji na długie lata. I Ty pragnij po prostu być człowiekiem, który będzie Mu służył.
Siła nie pochodzi od ciebie do posługi. Ona jest w zjednoczeniu z pragnieniem serca Jezusa. To nie ten świat daje siłę. Nie ludzie, czasem zgorzkniali, którzy zatrzymali się w drodze i próbują wszystkich sprowadzić do parteru. Spotkasz takich. Być może naj-, tam w miejscach, gdzie się najmniej spodziewasz, którzy nagle będą próbowali podciąć ci skrzydła. To nie tam. Pragnienie jest w Panu. To Pan ciągle woła do serca i mówi: nie lękaj się, nie bój się. I bracia, powołanie potrzebuje też pieczęci. Tą pieczęcią jest odpowiedź, twoja odpowiedź, moja odpowiedź, odpowiedź tych wszystkich, którzy tą drogą idą. I ta odpowiedź jest jedna. Chcę. Chcę z Bożą pomocą. Przez poszczególne etapy, od dzisiaj zaczynając, później przez święcenia diakonatu i prezbiteratu, będziesz pytany, czy chcesz. I potrzeba ciągle tej odpowiedzi. Chcę, chcę z Bożą pomocą. Ten rytuał święceń, który tak naprawdę rozwija pewne rzeczy od dzisiejszego wydarzenia, przyjęcia was jako kandydatów do prezbiteratu, ciągle wraca do tego chcę. I to nad tym chcę trzeba pracować w rozmyślaniu, pracować w spotkaniu, w rozmowach z Ojcem Duchownym, pracować w swoim rozwoju duchowym. Bo zostaniesz zapytany na święceniach, czy chcesz służyć Kościołowi jako współpracownik biskupów w duchu jedności. I powiesz, chcę. Czy chcesz przechowywać tajemnicę wiary w czystym sumieniu, głosić Słowo Boże i naukę Kościoła? I będziesz wezwany do odpowiedzi, chcę. Czy chcesz zachować celibat w tym świecie, który ci mówi nie, a ty będziesz wezwany do odpowiedzi chcę. Czy chcesz zgłębiać ducha modlitwy i sprawować liturgię godzin? I też znowu będziesz wezwany do odpowiedzi chcę. Czy chcesz pobożnie i z wiarą sprawować sakramenty? Chcę. Czy chcesz kształtować swoje postępowanie na wzór Chrystusa i jednoczyć się z Nim jako ofiara za zbawienie świata? Czy chcesz? Chcę. Czy przyrzekasz biskupowi cześć i posłuszeństwo? Przyrzekam.
To są pytania, które jakby kształtują naszą drogę, drogę powołanych, idących za Panem, idących w taki sposób, jak On zaprasza. I dzisiaj modlimy się za was, modlimy się o powołania i za wszystkich powołanych i prosimy Ducha Świętego, żeby tak jak dotykał serca proroka, słyszeliśmy to w pierwszym czytaniu, jak dotykał apostoła Pawła, jak dotykał powołanych nad Jeziorem Galilejskim pierwszych apostołów, żeby dzisiaj dotykał was, żeby oświetlał, umacniał w, w decyzjach i prowadził. I żeby umacniał i prowadził wszystkich powołanych. Amen.